Wracamy do tematu, który wzbudza w naszym środowisku wiele dyskusji, istotne i nieistotne odstąpienia od projektu budowlanego. Gościem dzisiejszego odcinka jest przewodniczący Komisji Prawno-Regulaminowej Tomasz Radziewski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Przepisy przejściowe dużej nowelizacji prawa budowlanego trochę namieszały nam w tematyce istotnych i nieistotnych odstąpień od projektu budowlanego. Już o tym rozmawialiśmy, ale ten temat chciałbym dzisiaj zdecydowanie rozwinąć. I teraz tak, mamy stary projekt budowlany do dwa tysiące dwudziestego roku, we wrześniu weszło to prawo w życie i mamy nowy projekt budowlany. I teraz co w sytuacji, kiedy mamy odstępstwo na budowie, projekt budowlany się zmienia i musimy dokonywać kwalifikacji. I teraz prawo budowlane w wersji obowiązującej do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku inaczej kwalifikowało te odstępstwa, a po tej dużej nowelizacji są zupełnie inne zasady. No właśnie, jakie to są zasady?
Musimy tutaj przypomnieć, że właśnie duża nowelizacja ustawy Prawo budowlane, która weszła w życie dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, wprowadziła również zmiany w zakresie kwalifikacji odstąpień. Natomiast, żeby odpowiedzieć na pytanie, które przepisy stosujemy co do kwalifikacji odstąpień, czyli czy te przepisy, które obowiązywały do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, czy przepisy obowiązujące dzisiaj, te, które mamy od dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, musimy sięgnąć do przepisów przejściowych, które są zawarte właśnie w ustawie z dnia trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie ustawy Prawo budowlane oraz niektórych innych ustaw. Te przepisy przejściowe w tej ustawie nowelizującej zaczynają się od, od artykułu dwudziestego piątego i artykuł dwudziesty piąty jest takim podstawowym przepisem przejściowym, w którym się wskazuje, że do spraw uregulowanych ustawą Prawo budowlane wszczętych i niezakończonych przed dniem dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku stosujemy przepisy prawa budowlanego właśnie w brzmieniu obowiązującym do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Ustawodawca w-, zastosował również wtedy taki jeszcze dodatkowy przepis przejściowy, który pozwalał przez okres dwunastu miesięcy od dnia wejścia w życie tej nowelizacji składać wraz z wnioskiem o pozwolenie na budowę lub ze zgłoszeniem z projektem projekt budowlany wykonany jeszcze na tych starych zasadach, czyli projekt budowlany składający się wyłącznie z dwóch części, z projektu zagospodarowania działki lub terenu oraz projektu architektoniczno-budowlanego. Mamy również w ustawie z dnia trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie ustawy Prawo budowlane bardzo ważny przepis, to jest artykuł dwudziesty siódmy, który wskazuje, że do zamierzeń budowlanych realizowanych w oparciu o projekt budowlany sporządzony na podstawie właśnie tych dotychczasowych przepisów, czyli ten projekt składający się z dwóch części, W tych przypadkach, o których wcześniej mówiłem, ale również dla których przed dniem wejścia w życie tej nowelizacji, czyli do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, wydano ostateczną decyzję o pozwoleniu na budowę lub przyjęto skutecznie zgłoszenie, stosujemy przepisy prawa budowlanego w brzmieniu obowiązującym do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Ale jest właśnie jeden, a w zasadzie dwa wyjątki dotyczące tej zasady. I jeden z tych wyjątków właśnie dotyczy kwalifikacji odstąpień. Mianowicie wskazuje się w tych przepisach przejściowych, że również w sytuacjach, kiedy realizujemy inwestycje na podstawie starego projektu budowlanego, starego mam na myśli tutaj składającego się wyłącznie z dwóch części, z projektu zagospodarowania działki lub terenu oraz projektu architektoniczno-budowlanego, to również w takich sytuacjach stosujemy przepisy regulujące kwalifikację odstąpień w nowym brzmieniu, czyli w tym brzmieniu, które mamy dzisiaj. Czyli tak naprawdę można powiedzieć, że nie ma znaczenia, czy realizujemy inwestycje na podstawie projektu budowlanego sporządzonego według starych zasad, czy według nowych zasad. Kwalifikacji odstąpienia dokonujemy, dokonujemy na podstawie przepisów obowiązujących dzisiaj.
Z tego, co się orientuję, to te przepisy dotyczące istotnych odstąpień, one troszeczkę ułatwiły procedowanie i proces inwestycyjno-budowlany. W takim układzie, jakby pan mi powiedział, jaki jest katalog tych istotnych odstąpień i co się faktycznie zmieniło po tym dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Jest już prawie pięć lat po tej nowelizacji i jaka jest praktyka? Proszę powiedzieć naszym słuchaczom o tych, wymienić ten katalog istotnych odstąpień.
Katalog istotnych odstąpień został sformułowany w ustępie piątym w artykule trzydzieści sześć a Prawa budowlanego. I w tym przepisie wskazano, że istotne odstąpienie od zatwierdzonego projektu zagospodarowania działki lub terenu lub projektu architektoniczno-budowlanego lub innych warunków pozwolenia na budowę stanowi odstąpienie w zakresie projektu zagospodarowania działki lub terenu w przypadku zwiększenia obszaru oddziaływania obiektu poza działkę, na której obiekt został zaprojektowany. I to, co się zmieniło bardzo ważnego w tym przepisie, to właśnie dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku dodano to sformułowanie w przypadku zwiększenia obszaru oddziaływania obiektu poza działkę, na której obiekt został zaprojektowany. Czyli ta zmiana pozwala nam na pewne, pewną możliwość chociażby zmiany położenia obiektu na działce, oczywiście pod warunkiem, że spełnimy wszystkie pozostałe wymagania określone między innymi w artykule trzydzieści sześć a ustęp pięć, ale również pod warunkiem, że ta zmiana będzie spełniała wszelkie przepisy, nie będzie również naruszała interesu osób trzecich, ale ten, ta zmiana, ten przepis pozwala na tutaj pewne ruchy, jeśli tak można powiedzieć, w toku realizacji inwestycji.
Tak, to jest tutaj dobrze pan, że to przypomina, bo niektórzy zwracają uwagę, że jak to możliwe, że my przestawiamy w sposób nieistotny, czyli na budowie, obiekt budowlany z miejsca na miejsce i jak to się dzieje, jak to jest w ogóle możliwe, nie? I tutaj jest sytuacja, że właśnie ten przepis to tak na dobrą sprawę umożliwił.
Ale oczywiście, tak jak tutaj pan powiedział, że tu wszystkie elementy muszą być jakby sprawdzone i ten cały obszar oddziaływania, my nie możemy oddziaływać na te działki sąsiednie tym przesunięciem budynku.
No po pierwsze nie możemy oddziaływać na działki sąsiednie, czy nie możemy zwiększać tego obszaru oddziaływania na działki sąsiednie, ale ta zmiana musi spełniać wszelkie przepisy. My nie możemy po prostu przesunąć obiektu w taki sposób, nawet yy, potencjalnie nie zwiększając obszaru oddziaływania obiektu, ale yy, sprawiając, że ten obiekt będzie yy, niezgodny z przepisami.
Tak, i to wszystko jest bardzo istotne i bardzo ważne. I tutaj rola projektantów przy dokładnej analizie obszaru oddziaływania na działki sąsiednie jest tak naprawdę bardzo kluczowym parametrem określania pracy w projekcie, prawda? Czyli to oddziaływanie jest jakby, no można powiedzieć, jednym z najważniejszych elementów projektu budowlanego. Co się zmieniło w ustawie Prawo budowlane od dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku?
Istotne odstąpienie stanowi również odstąpienie w zakresie charakterystycznych parametrów obiektu budowlanego dotyczących powierzchni zabudowy w zakresie przekraczającym pięć procent, wysokości, szerokości i długości obiektu w zakresie przekraczającym dwa procent oraz liczby kondygnacji. I tutaj również warto zwrócić uwagę na zmianę, która się dokonała właśnie dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Mianowicie w tym stanie prawnym obowiązującym do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku ten próg procentowy dwóch procent dotyczył obiektów nie będących obiektami liniowymi. W przypadku obiektów liniowych bardzo często bazowaliśmy na orzecznictwie sądów administracyjnych, które dotykało właśnie takich sytuacji odstąpień w przypadku obiektów liniowych. Natomiast w stanie prawnym obowiązującym od dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku próg do-, procentowy dotyczy, w zakresie oczywiście szerokości, długości i wysokości obiektu, dotyczy wszelkich obiektów budowlanych, w tym obiektów liniowych. Warto też zwrócić uwagę, że dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, y, zmiana usunęła, y, kubaturę z tego wyznacznika istotnego odstąpienia, natomiast wprowadziła powierzchnię zabudowy w zakresie nieprzekraczającym pięciu procent. Y, no, to konsekwencja właśnie likwidacji czy usunięcia kubatury, y, z tych kryteriów istotnych odstąpień. Istotne odstąpienie to odstąpienie w zakresie warunków niezbędnych do korzystania z obiektu budowlanego przez osoby niepełnosprawne, w tym osoby starsze. Y, Istotne odstąpienie to również odstąpienie w zakresie zmiany zamierzonego sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części. To również odstąpienie w zakresie ustaleń miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, innych aktów prawa miejscowego lub decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu. Bardzo ważnym aspektem też jest kwestia która została określona w przepisach, która wskazuje, że istotne odstąpienie stanowi odstąpienie w zakresie wymagającym uzyskania lub zmiany decyzji, pozwoleń lub uzgodnień, które są wymagane do uzyskania decyzji o pozwolenie na budowę lub do zgłoszenia z projektem. Dodano również dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku dodatkowy punkt siódmy, akurat w artykule trzydzieści sześć ustęp pięć, wskazujący, że istotne odstąpienie stanowi odstąpienie w zakresie zmiany źródła ciepła do ogrzewania lub przygotowania ciepłej wody użytkowej ze źródła zasilanego paliwem ciekłym, gazowym, odnawialnym źródłem energii lub z sieci ciepłowniczej na źródło opalane paliwem stałym. Czyli tutaj to przejście z, ze źródła bardziej ekologicznego na to mniej ekologiczne właśnie stanowi istotne odstąpienie, które wymaga uprzedniej zmiany decyzji o pozwoleniu na budowę. A tu jeszcze musimy pamiętać o jednym aspekcie, mianowicie ta zmiana musi być zgodna z innymi aktami prawa miejscowego, w tym z uchwałą antysmogową, i może być taka sytuacja, że na przykład uchwała antysmogowa nie dopuszcza nam w ogóle takiej zmiany źródła ciepła na źródło opalane paliwem stałym.
No troszkę tego jest tutaj, tych spraw, które ustawa zmieniła. Dla mnie z praktyki inżynierskiej takim najtrudniejszym elementem jest to kwalifikowanie za-, zamierzonego zmiany sposobu użytkowania, bo tutaj jest sytuacja taka, że czasami obiekt o przeznaczeniu, nie wiem, mieszkalnym, biurowym, no to widać, że zamiana mieszkania na biuro to jest dość jednoznaczna zmiana użytkowania, ale zdarzają się takie bardzo pokrewne, typu czy mamy pomieszczenie, załóżmy, nie wiem, pomieszczenie medyczne i pomieszczenie usługowe w projekcie budowlanym zapisane. I czy zamiana takiego już by się kwalifikowała na zmianę pozwolenia na budowę i wystąpienie do urzędu z projektem budowlanym zmian, czy nie? To, to już mnie tutaj bardzo zastanawia.
To są bardzo trudne zagadnienia, ale musimy tutaj sięgnąć do definicji zmiany sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części. Tą definicję znajdziemy w artykule siedemdziesiątym pierwszym ustawy Prawo budowlane. No i zmiana warunków higienicznych, zdrowotnych jest kwalifikowana jako zmi-, jako zmiana sposobu użytkowania obiektu budowlanego. Warto tutaj jeszcze zwrócić uwagę, jeżeli już rozmawiamy o zamierzonej zmianie sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części, na inny przykład, taki, który się zdarza w praktyce. Mianowicie w katalogu istotnych odstąpień nie mamy wymienionych zmian w zakresie konstrukcji obiektu.
Tak.
Natomiast musimy mieć świadomość, że na przykład jeżeli mamy halę magazynową, która została zaprojektowana, wydano nią pozwolenie na budowę i inwestor na przykład chce wprowadzić do tej hali suwnicę, Czyli trzeba zmienić konstrukcję chociażby słupów tej hali, wprowadzić tory podsuwnicowe, no to sama zmiana konstrukcji no, może być kwalifikowana jako nieistotne odstąpienie, ale zwróćmy uwagę, że zmiana sposobu użytkowania to również zmiana wielkości i układu obciążeń. Czyli w związku z tym taka zmiana no, będzie kwalifikowana jako istotne odstąpienie nie z uwagi na zmiany konstrukcji, ale z uwagi na zmiany zamierzonego sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części.
Czyli tutaj trzeba być bardzo czujnym i bardzo y, zwracać uwagę na każdy niuans, bo też y, przejdziemy do tematu, który lekko, delikatnie y, tutaj pan zaznaczył, czyli y, ja podałem ten przykład pomieszczenia biurowego, pomieszczenia na przykład medycznego i jest y, opinia rzeczoznawcy do spraw sanepidu. I teraz, czy my możemy dokonywać jakichkolwiek odstąpień od projektu budowlanego, posiłkując się tymi opiniami? No bo teraz z jednej strony jest to zamierzona zmiana sposobu użytkowania, ale ja na przykład zamierzam to przed przystąpieniem do pozwolenia na użytkowanie w trakcie budowy, bo trafił mi się inwestor, klient, że buduje budynek, w którym miałem usługę napisaną w projekcie, a nagle jednak chcę, nie wiem, lokal medyczny. I w tym momencie dostaję opinię rzeczoznawcy do spraw sanitarno-higienicznych i teraz pytam projektanta, czy to jest istotne, czy nieistotne odstąpienie. Czy podpis rzeczoznawcy, P P O Ż, sanepid i sprawdzenie przez projektanta konstrukcji kwestii obciążeń nie spowodują później problemów reperkusji przy odbiorach z Powiatowym Inspektoratem Nadzoru Budowlanego.
Odpowiadając na pytanie dotyczące zmiany zamierzonego sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części, yy, której towarzyszy uzgodnienie tej zmiany, yy, chociażby przez rzeczoznawcę do spraw sanitarno-higienicznych, to jeżeli mamy do czynienia właśnie ze zmianą zamierzonego sposobu użytkowania obiektu budowlanego lub jego części, to to uzgodnienie nie wyłącza nam konieczności uzyskania po prostu decyzji o zmianie pozwolenia na budowę, czyli nadal mamy tutaj do czynienia z odstąpieniem istotnym. Natomiast faktycznie w artykule trzydzieści sześć a, dokładnie dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, dodano ustęp pięć b, który dotyczy pewnych wyłączeń w stosowaniu katalogu istotnych odstąpień. Mianowicie pierwsze odstąpienie dotyczy istotnego odstąpienia w zakresie projektu zagospodarowania działki lub terenu w przypadku zwiększenia obszaru oddziaływania obiektu poza działkę, na której ten obiekt został zaprojektowany. To to odstąpienie nie dotyczy urządzeń budowlanych oraz obiektów małej architektury. Drugie wyłączenie dotyczy istotnego odstąpienia w zakresie wymagającym uzyskania lub zmiany decyzji, pozwoleń lub uzgodnień, które są wymagane do uzyskania decyzji o pozwoleniu na budowę lub do zgłoszenia z projektem. Nie stosujemy tego zapisu w odniesieniu do projektowanych warunków ochrony przeciwpożarowej, jeżeli odstąpienie zostało uzgodnione pod względem ochrony przeciwpożarowej. Dodatkowo nie stosujemy tego zapisu w odniesieniu do wymagań zawartych w pozwoleniu właściwego konserwatora zabytków wydanego na podstawie przepisów o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami, jeżeli odstąpienie zostało uzgodnione z właściwym wojewódzkim konserwatorem zabytków. Czyli mamy również takie wyłączenia. To są bardzo pozytywne zmiany w mojej ocenie, które się właśnie dokonały na mocy dużej nowelizacji ustawy Prawo budowlane, gdyż wcześniej, czyli w stanie prawnym obowiązującym do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, takie zmiany, pomimo pozytywnego uzgodnienia na przykład z rzeczoznawcą do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych, no w istocie stanowiły istotne odstąpienie, które wymagało uzyskania zmiany pozwolenia na budowę. Teraz to pozytywne uzgodnienie z rzeczoznawcą do spraw zabezpieczeń przeciwpożarowych otwiera projektantowi drogę do kwalifikacji odstąpienia jako odstąpienie nieistotne, oczywiście zakładając spełnienie wszystkich pozostałych warunków.
No tak, ja dostrzegłem, że ta ustawa generalnie przy tych zmianach ona wprowadziła dość dużo e, takich czynności czy reakcji projektant, e, kierownik budowy, inwestor, inspektor nadzoru e, w kwestii e, takiej aktualizacji projektu budowlanego i dużo czynności jest projektanta na linii załatw sprawę z rzeczoznawcą, załatw sprawę z jednym rzeczoznawcą, drugim rzeczoznawcą i nie angażujemy w to urzędów, tak? I i procedury administracyjnej, niepotrzebnej zupełnie, bo to są najczęściej uzgodnienia wewnętrzne, na przykład wspomniana ochrona przeciwpożarowa. I teraz, co pan sądzi o tej kwestii aktualizacji projektu budowlanego, czyli jego elementów w skrócie P Z T, P A B i P T, no bo tutaj niestety takie odstąpienie tutaj daje nam pewne obowiązki. Na czym polega ta konieczność aktualizacji projektu budowlanego?
Zarówno w stanie prawnym obowiązującym do osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, jak i w stanie prawnym obowiązującym dzisiaj, kierownik budowy musi dbać o to, żeby miał na budowie zawsze aktualny projekt budowlany. Ale żeby jeszcze podkreślić ważność tego zapisu, w prawie budowlanym wskazano właśnie w przepisie wprowadzonym dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego roku, konkretnie w artykule trzydzieści sześć b, że kierownik budowy ma obowiązek okazać aktualny projekt budowlany na każde żądanie organu nadzoru budowlanego. Projekt budowlany w rozumieniu projekt zagospodarowania działki lub terenu, projekt architektoniczno-budowlany oraz projekt techniczny. Dlatego jest to bardzo ważne. Posiadanie aktualnego projektu budowlanego na terenie budowy jest bardzo ważne, bo w razie chociażby kontroli organu nadzoru budowlanego, jeżeli okaże się, że stan faktyczny na budowie nie odpowiada temu, co jest w projekcie, to organ nadzoru budowlanego jest zobowiązany podjąć odpowiednie działania, a czasami również wszcząć postępowanie administracyjne, na przykład postępowanie naprawcze.
No tak, wygląda na to, że jest taka niewielka granica, nić między odstąpieniem a samowolą budowlaną. To już tak w podsumowaniu dzisiejszego odcinka, jakby pan tutaj nakreślił sprawę.
To jest bardzo ważne zagadnienie, dlatego że my y, rozmawiamy o odstąpieniu istotnym, nieistotnym, zastanawiamy się, czy jesteśmy jeszcze w obszarze odstąpień nieistotnych czy istotnych. Natomiast może się zdarzyć sytuacja, że poprzez zmiany w trakcie realizacji budowy my tak naprawdę realizujemy inny obiekt niż ten, na który uzyskaliśmy pozwolenie na budowę. Tak? Czyli tutaj należy wskazać, że ten obiekt, który realizujemy, nawet ze zmianami, on nie może stracić tożsamości z tym obiektem, który został zaprojektowany. I mogą się zdarzać takie sytuacje, kiedy my w, poprzez wykonanie czy wprowadzenie zmian w toku realizacji inwestycji tak naprawdę budujemy zupełnie nowy obiekt. I w tej sytuacji, kiedy organ nadzoru budowlanego skontroluje taką budowę, albo na etapie weryfikacji dokumentów, które załączamy do zawiadomienia o zakończeniu budowy czy do wniosku o pozwolenie na użytkowanie, organ dojdzie do wniosku, że nie mamy tożsamości tego obiektu, na który otrzymaliśmy pozwolenie na budowę i tego, który został zrealizowany, to w tej sytuacji organ nadzoru budowlanego nie wszczyna postępowania naprawczego, tylko wszczyna postępowanie legalizacyjne, wskazując, że inwestor wybudował zupełnie inny obiekt w stosunku do tego, dla którego wydano pozwolenie na budowę. To jest bardzo ważne zagadnienie, dlatego że zdarzają się sytuacje takie, kiedy inwestor namawia projektanta do kwalifikacji odstąpienia jako odstąpienie nieistotne, tak? A okazuje się potem finalnie, że to nawet nie jest odstąpienie istotne, tylko samowola budowlana, kiedy ten obiekt w żaden sposób nawet nie przypomina tego obiektu, który został zaprojektowany pierwotnie i objęty pozwoleniem na budowę.
Gościem dzisiejszego odcinka był ekspert prawa budowlanego, przewodniczący Komisji Prawno-Regulaminowej Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa, Tomasz Radziewski. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję. Do zobaczenia.